Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Krzychu. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się algorytmem pozwalającym na określenie największego podciągu, który będzie w tym wypadku podciągiem niemalejącym, czyli rosnącym lub stałym. Jak zwykle na początku materiału zapraszam do obejrzenia strony repozytorium lub też mojej strony w wypadku, jeżeli mielibyście Państwo jakieś problemy ze zrozumieniem kodu, tam możecie Państwo jeszcze poszukać ewentualnie odpowiedzi, jeżeli po prostu macie Państwo jakieś problemy z tym kodem. Dobrze, w takim razie przejdźmy tutaj od razu do kodu. Otwarłem sobie już tutaj ten folder, plik także jest otwarty. Przejdźmy od razu do rzeczy. Zdefiniujmy sobie tablicę. Przejdźmy zatem w takim razie do naszej funkcji. Zdefiniujmy sobie funkcję. Teraz przejdźmy sobie do określenia długości naszej tablicy. Określmy sobie teraz nasze maksimum. No i teraz jeszcze musimy określić wskaźnik, którym będziemy sobie niejako jeździć po naszej tablicy. Teraz w pętli for len od naszej tablicy, dopóki w tym wypadku nasz wskaźnik będzie mniejszy od długość minus 1, ponadto jeżeli nasz tablica od wskaźnik będzie mniejszy od tablicy od wskaźnik plus 1, no to wskaźnik należy zwiększyć o 1. Ponadto, co jeszcze takie bardzo ważne jest, że zaczynamy tak naprawdę sprawdzać nie od początkowego elementu i, tylko zaczynamy sprawdzać od elementu j równego i, prawda? Czyli jeżeli nasz wskaźnik mniejszy od i, to do wskaźnika należy przypisać, czyli można powiedzieć aktualny indeks, który w tym wypadku w naszej tablicy rozpatrujemy. Dobrze, przejdźmy teraz w takim razie do zdefiniowania naszej zmiennej przechowującej długość naszej tablicy. Zmienna długość to się równa wskaźnik minus i plus 1. Teraz, jeżeli nasza zmienna długość będzie większa od naszego maksimum, Do naszego maksimum należy przypisać zmienną długość, a w następnej kolejności, jak to już mamy przypisane, to należy nasz wskaźnik wyzerować. W ten właśnie oto sposób. A zatem po skończonej pętli należy zwrócić nasze maksimum, czyli naszą maksymalną długość, którą w tym wypadku rozpatrujemy. Dobrze. Wyrzućmy sobie teraz to na ekran. Sprawdzimy sobie jeszcze działanie. Tutaj definiujemy długość, tutaj definiujemy maksa, tutaj definiujemy wskaźnik, który sobie nam chodzi po naszej tablicy i porównuje kolejne elementy. Dobrze, jeżeli nasz tak, to następuje przypisanie, czyli zaczynamy sprawdzać od wskaźnik równy i. To jest bardzo ważne. W następnej kolejności, dopóki nasz wskaźnik będzie mniejszy od długość minus 1, bardzo ważne jest, żeby to była długość minus 1, ponieważ jeżeli byłoby mniejsze od długość, to tak naprawdę sprawdzamy do długość minus 1, czyli wykona się tablica od długość, czyli niejako zostanie porównany element, do którego nie mamy już dostępu tak naprawdę, który nie istnieje dla tej tablicy. Tak, wskaźnik należy wówczas zwiększyć, zmienna długość wskaźnik minus i dodać 1 minus i, tak, dobrze, jeżeli zmienna długość większa od max, no to max to się równa zmienna długość. Wskaźnik to się równa 0. Po tym przypisaniu należy przejść do kolejnego i tak naprawdę. Sprawdźmy, czy nasz algorytm działa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i nasz algorytm działa. Zwrócił poprawny wynik równy 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 elementów i jest to najdłuższy podciąg. Spójny, niemalejący, czyli rosnący lub też stały. Dobrze. W takim razie bardzo Państwu dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli materiał się Wam spodobał, możecie dać łapkę w górę. Jeżeli Wam się nie spodobał, możecie dać łapkę w dół. Zawsze wtedy wiem, co Wam się podoba lub też nie podoba. No i ogólnie no to tyle. Dzięki Państwu bardzo za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć.